Co mówi o tobie twoje imię? Jeśli twoje imię to Jessica, to czasami jesteś wkurzająca, ale za to masz dobre oceny w szkole. Jeśli twoje imię to Michał, to lubisz się śmiać i jesteś gamerem, czy ciągle siedzisz na laptopie, telefonie albo w ogóle na czymś tam grasz. Jeśli twoje imię to Natalia, jesteś sympatyczną osobą, bardzo lubisz się bawić, no jesteś uśmiechnięta, ale też czasami tak się wkurzasz, że możesz nawet sobie uciąć rękę. Jeśli twoje imię to Oliwier, to lubisz się bić, prawie nic cię nie boli i długo śpisz. Jeśli twoje imię to Justyna, to bardzo szybko ci mija czas i no, co mogę więcej o tobie powiedzieć? Myślę, że bardzo lubisz i to bardzo lubisz pluszaki, tak jak ja.